Bogna Sworowska przyszła na świat w 1937 roku w Warszawie, w czasach, gdy Polska żyła w zupełnie innym rytmie, między marzeniami o zachodniej kulturze a codziennością kraju pogrążonego w PRL-owskiej rzeczywistości. Dorastała w rodzinie, w której szczególnie ceniono pracowitość, elegancję oraz szacunek do tradycji. Jej matka była osobą niezwykle ciepłą i wrażliwą, a ojciec wymagający, lecz sprawiedliwy, zawsze podkreślający, że sukces osiąga się konsekwencją i pokorą. To właśnie dzięki takiemu wychowaniu Bogna szybko nauczyła się odpowiedzialności oraz samodzielności, które potem stały się fundamentem jej kariery. Od najmłodszych lat wyróżniała się nietuzinkową urodą, wysoką sylwetką, wyrazistymi oczami i delikatną, wręcz filmową aurą, która przyciągała uwagę dorosłych i rówieśników. Już jako nastolatka zaczęła słyszeć, że jej miejsce jest na scenie albo przed obiektywem aparatu. Jednak droga do modelingu w latach 80. nie była ani oczywista, ani prosta. Polska nie oferowała możliwości porównywalnych do Paryża, Mediolanu czy Nowego Jorku. Ale Bogna miała w sobie coś, co pozwalało jej marzyć ponad ograniczenia. Ambicje, determinację i naturalną pewność siebie. W wieku kilkunastu lat zaczęła pierwsze próby pozowania przed kamerą podczas szkolnych wydarzeń oraz lokalnych konkursów, które szybko ujawniły jej ogromny potencjał. Wyróżniała się nie tylko fizycznie, miała też niezwykłą charyzmę. Fotografowie mówili o niej, że nie pozuje, tylko opowiada historię spojrzeniem. To sprawiło, że coraz częściej zapraszano ją do współpracy przy pierwszych profesjonalnych sesjach zdjęciowych. Jednak jej dzieciństwo i młodość nie były jedynie pasmem sukcesów. Bogna, choć obdarzona urodą i talentem, musiała zmagać się z presją otoczenia oraz oczekiwaniami, jakim trudno było sprostać. W tamtych czasach modelka w Polsce była zawodem, który wiele osób uważało za efemeryczny, niepoważny. Mimo to Sworowska wiedziała, że scena, moda i świat artystyczny to przestrzenie, w których potrafi oddychać pełną piersią. Przełom nastąpił, gdy jako nastolatka trafiła do jednego z najważniejszych agencyjnych castingów w Polsce. Jej obecność na sali, skromna, a zarazem magnetyczna, natychmiast zwróciła uwagę rekrutujących. Wkrótce podpisała pierwszy kontrakt, który otworzył jej drzwi do świata, o jakim wcześniej jedynie marzyła.
Z dnia na dzień stała się jedną z najbardziej obiecujących młodych twarzy w kraju. W rodzinie Sworowskich panowała dyscyplina, ale i wsparcie. Rodzice, choć początkowo sceptyczni wobec kariery modelki, z czasem zobaczyli w niej siłę, determinację i poważne podejście do pracy. Bogna była świadoma, że aby osiągnąć prawdziwy sukces, musi ciężko pracować i stale się rozwijać. Właśnie dlatego, mimo młodego wieku, szybko nauczyła się języków obcych, podstaw pracy z kamerą, zasad profesjonalnego wizerunku i funkcjonowania świata mody. Lata młodości Bogny to także okres intensywnego rozwoju osobistego. Wtedy też odkryła, jak ważna jest dla niej autentyczność. Nie chciała być jedynie piękną twarzą z okładki. Już wówczas marzyła o czymś więcej. O życiu pełnym sensu, o relacjach budowanych na szczerości i o poczuciu bezpieczeństwa, którego nie zawsze dawał jej świat show biznesu. Choć nikt wtedy nie przypuszczał, że w przyszłości stanie się ikoną polskiego modelingu, jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy lat 80. i 90., to właśnie pierwsze lata jej życia zbudowały fundament pod dalszą drogę, pełną sukcesów, ale i dramatów, które na zawsze odmieniły jej serce. Bogna Sworowska, dziewczyna z Warszawy, powoli stawała się kobietą gotową podbić serca Polaków i międzynarodowego świata mody. A jej historia, choć wtedy dopiero się zaczynała, już niosła w sobie niezwykły potencjał i emocje, które w kolejnych latach miały przerodzić się w legendę. Kariera Bogny Sworowskiej rozpoczęła się od drobnych, lokalnych sesji zdjęciowych, lecz bardzo szybko przekształciła w spektakularny sukces, o jakim marzyły tysiące młodych kobiet w Polsce końca lat 80. Jej wyjątkowa uroda, elegancja oraz naturalna swoboda przed obiektywem sprawiły, że agencje zaczęły widzieć w niej ogromny potencjał komercyjny. W czasach, gdy świat mody dopiero otwierał się na Europę Wschodnią, Bogna była jedną z pierwszych Polek, które miały szansę zaistnieć na międzynarodowej arenie. Wkrótce po podpisaniu pierwszego kontraktu zaczęła pojawiać się na łamach prestiżowych magazynów modowych. Jej charakterystyczny profil i subtelna aura tajemniczej damy ze wschodu przyciągały uwagę fotografów, którzy twierdzili, że Sworowska nie tylko pozuje, ale opowiada historię każdym ruchem dłoni. Ta umiejętność w połączeniu z profesjonalizmem szybko uczyniła ją jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiego modelingu lat 80. Przełom nadszedł, gdy trafiła do Paryża, światowej stolicy mody.
To właśnie tam odkryto ją ponownie, na zupełnie inną skalę. Jej zdjęcia zaczęły krążyć wśród największych agencji, a Bogna rozpoczęła pracę z projektantami, o których polskie modelki mogły jedynie śnić. Haute couture, prestiżowe pokazy, kampanie reklamowe znanych marek. Świat mody zachwycał się jej klasą i naturalną elegancją, które wyróżniały ją na tle bardziej ekstrawaganckich zachodnich modelek. Jednym z najbardziej symbolicznych momentów jej kariery był występ na okładce Playboya w USA w 1990 roku, gdzie została pierwszą Polką w historii, która pojawiła się na okładce amerykańskiej edycji magazynu. To wydarzenie wywołało prawdziwą sensację, zarówno w Polsce, jak i na świecie, czyniąc z niej ikonę przełomu epok. Bogna stała się symbolem wolności, odwagi i elegancji, a jej nazwisko zaczęło pojawiać się obok największych gwiazd modelingu tamtej dekady. Jednak za sukcesami kryły się momenty trudne, bolesne i formujące charakter młodej modelki. Świat mody bywał bezlitosny. Presja wyglądu, napięte harmonogramy, szybkie tempo życia, nieustanne podróże i samotność w wielkich miastach. Bogna wspominała później, że choć jej kariera była bajką, to równocześnie wymagała ogromnej odporności psychicznej. Musiała nie tylko sprostać wysokim wymaganiom zawodowym, lecz także nauczyć się chronić własne granice i emocje. Prawdziwy dramat wydarzył się jednak poza światem mody, w jej życiu osobistym. W latach 90. Bogna była w związku z przedsiębiorcą, którego tragiczna śmierć wstrząsnęła nie tylko nią, lecz także całą Polską. To bolesne doświadczenie odcisnęło głębokie piętno na jej karierze i sprawiło, że na jakiś czas wycofała się z życia publicznego. Media śledziły każdy jej krok, a ona, dotąd silna i zdeterminowana, musiała zmierzyć się z ogromną stratą. Po pewnym czasie powróciła jednak do pracy, ale już jako inna osoba, dojrzalsza, bardziej świadoma swojej wartości i swoich priorytetów. Zaczęła angażować się nie tylko w modeling, lecz także w działalność społeczną, charytatywną oraz projekty związane z promocją zdrowego stylu życia. Jej wizerunek zmienił się z symbolu seksapilu w symbol klasy, dojrzałości i wewnętrznej siły. Choć Sworowska rzadziej pojawiała się na okładkach magazynów, jej nazwisko nie znikało z mediów. Stała się inspiracją dla młodego pokolenia Polek wkraczających do branży modowej. Występowała w telewizji, udzielała wywiadów, prowadziła projekty lifestyle'owe i budowała własną markę jako kobieta sukcesu, która przeszła wiele, ale nigdy nie straciła godności ani elegancji. Kariera Bogny Sworowskiej jest dzisiaj postrzegana jako przykład drogi pełnej jasnych i ciemnych momentów, ale przede wszystkim jako historia kobiety, która potrafiła przetrwać każdą burzę i zawsze powstawała silniejsza.
To właśnie te doświadczenia uczyniły ją jedną z najbardziej szanowanych i fascynujących postaci polskiego showbiznesu. Życie prywatne Bogny Sworowskiej od zawsze budziło ogromne zainteresowanie opinii publicznej. Choć sama modelka wielokrotnie podkreślała, że ceni sobie spokój i prywatność, burzliwa historia jej relacji sprawiła, że los często wystawiał ją na pierwsze strony gazet. Jej życie uczuciowe było pełne zarówno pięknych chwil, jak i dramatów, które na zawsze odcisnęły ślad na jej sercu. Jednym z najbardziej przełomowych momentów w jej życiu prywatnym była tragiczna śmierć jej narzeczonego, biznesmena, zamordowanego w latach 90. To wydarzenie wstrząsnęło całą Polską, ale przede wszystkim zrujnowało emocjonalny świat Bogny. Z dnia na dzień jej życie wywróciło się do góry nogami. Z kobiety, która planowała ślub i przyszłość, stała się osobą pogrążoną w głębokiej żałobie. Ten dramat nie tylko zakończył pewien rozdział w jej życiu, lecz także sprawił, że musiała na nowo zbudować siebie, swoją siłę i poczucie sensu. Po latach, gdy ból nieco przycichł, Sworowska zaczęła ponownie otwierać się na ludzi i na możliwość stworzenia rodziny. W 2000 roku urodziła syna, który stał się jej największym skarbem i motywacją do dalszego życia. Macierzyństwo zmieniło jej priorytety. Z gwiazdy światowych wybiegów przekształciła się w kobietę skupioną na stabilności, miłości i codziennych wartościach. Sama często powtarzała, że narodziny syna były dla niej drugą szansą od losu, która pomogła jej odzyskać radość. W kolejnych latach Bogna wchodziła w kilka związków, jednak zawsze starała się chronić je przed mediami. Nauczyła się, że popularność ma swoją cenę, a najważniejsze uczucia najlepiej rozwijają się z dala od błysków fleszy. Choć jej partnerzy nie byli regularnie przedstawiani opinii publicznej, wiadomo, że Sworowska budowała relacje oparte na zaufaniu, czułości i wzajemnym szacunku. W dojrzałym wieku ponownie odnalazła miłość, tym razem u boku mężczyzny, którego opisuje jako spokojnego, opiekuńczego i dającego jej poczucie bezpieczeństwa, jakiego szukała od lat. To właśnie on stał się jej oparciem w późniejszych latach i pozwolił jej ponownie uwierzyć w szczęśliwą przyszłość. Ich relacja, choć trzymana w tajemnicy, opierała się na harmonii i wzajemnym wsparciu, a Bogna wreszcie poczuła, że los przestał ją doświadczać, a zaczął nagradzać. Jej życie rodzinne, choć niezwykle skomplikowane, zawsze było dla niej najważniejsze.
Syn, który dorastał jako świadek mediów, popularności matki i trudów, jakie przeszła, stał się jednym z najbliższych jej osób. Sworowska niejednokrotnie podkreślała, że to właśnie dzięki macierzyństwu zrozumiała, czym jest prawdziwa miłość. Niepozbawiona trudów, ale głęboka, lojalna i bezwarunkowa. W ostatnich latach modelka stopniowo odbudowywała swoje szczęście, tworząc dom pełen ciepła i równowagi. Nie była już tylko ikoną modelingu, była kobietą, matką, partnerką. Zrozumiała, że kariera może dać sławę, ale to miłość i rodzina dają poczucie zakorzenienia. Jej dojrzałe spojrzenie na życie sprawiło, że stała się inspiracją nie tylko jako modelka, lecz także jako kobieta, która przeszła przez piekło i mimo wszystko potrafiła odnaleźć światło. Jednak nikt nie spodziewał się, że w dojrzałym wieku Bogna jeszcze raz zaskoczy świat. Jej nowy związek, pełen delikatności i harmonii, okazał się czymś więcej niż tylko kolejnym etapem życia. To właśnie ta historia miłosna, spokojna, lecz głęboka, doprowadziła ją do wydarzenia, które wstrząsnęło mediami i całym polskim showbiznesem. Zanim jednak prawda wyszła na jaw, Bogna żyła w błogiej tajemnicy, pielęgnując uczucie, które przyniosło jej największe życiowe spełnienie. I choć świat jeszcze o tym nie wiedział, w jej sercu dojrzewała nowa, niezwykła historia, taka, która miała całkowicie odmienić jej dalsze losy. Choć Bogna Sworowska przez lata przyzwyczaiła opinię publiczną do elegancji, dyskrecji i wyważonego tonu, nikt nie spodziewał się, że właśnie ona stanie się bohaterką jednej z najbardziej sensacyjnych wiadomości ostatnich miesięcy. Kiedy pojawiła się informacja, że modelka, ikona polskiego showbiznesu, kobieta dojrzała, spełniona i od dawna stroniąca od medialnych burz, ogłasza: jestem w ciąży z bliźniakami, internet dosłownie eksplodował. Właśnie w tym rozdziale odsłania się cała prawda o tym niezwykłym momencie jej życia. Wszystko zaczęło się od subtelnych plotek, które pojawiły się w niewielkich, niszowych portalach. Ktoś zauważył jej delikatnie zmienioną sylwetkę, ktoś inny zwrócił uwagę na to, że Sworowska rzadziej pojawia się publicznie i unika wydarzeń towarzyskich. Początkowo nikt nie traktował tych obserwacji poważnie. Przecież Bogna zawsze chroniła swoją prywatność. Jednak pojawiły się pierwsze spekulacje. Czy to możliwe, że modelka w dojrzałym wieku ponownie zostanie mamą? Punktem kulminacyjnym było jej własne oświadczenie, które opublikowała w sposób spokojny, ale stanowczy. Krótki wpis, bez sensacyjnych słów, lecz o ogromnym ładunku emocjonalnym.
Tak, to prawda. Jestem w ciąży. Oczekuję bliźniąt. To dla mnie cud i nowy rozdział życia. Ten komunikat wywołał absolutną euforię mediów, ale też ogromne zaskoczenie. W komentarzach pojawiały się tysiące gratulacji, słowa wsparcia, ale również pytania, kim jest jej nowy partner, jak para poznała się, jak to możliwe, że w tak późnym etapie życia Bogna ponownie doświadcza tak niezwykłego cudu. Bo to właśnie nowy związek Sworowskiej, dotychczas niemal nieznany opinii publicznej, stał się dla niej przestrzenią bezpieczeństwa i spokoju. Bogna nie ukrywała, że jej partner jest mężczyzną, który pojawił się w jej życiu niespodziewanie, ale w chwili, gdy była na to gotowa. Poznała go dzięki wspólnym znajomym, najpierw nieśmiała rozmowa, potem długie spotkania, które rozwijały się w relację pełną czułości, zaufania i wzajemnego zrozumienia. W mediach zaczęto spekulować o jego tożsamości, czy jest młodszy, czy pochodzi z branży. Sworowska, jak zawsze wierna swojej zasadzie ochrony prywatności, zdecydowała się nie ujawniać jego imienia. Zamiast tego podkreśliła jedynie, że jest to osoba, która traktuje ją z szacunkiem i która przywróciła jej wiarę w miłość po latach trudnych doświadczeń. Sama ciąża, zwłaszcza bliźniacza, była dla niej ogromnym zaskoczeniem. W wywiadach przyznała, że gdy lekarz przekazał jej tę wiadomość, przez chwilę nie była w stanie wydobyć z siebie słowa. Później przyszło niedowierzanie, radość, a nawet łzy. Nie ze strachu, lecz z poczucia, że los znowu obdarza ją czymś niezwykle cennym. Reakcje mediów były natychmiastowe. Portale plotkarskie tworzyły nagłówki w stylu „Cud w świecie showbiznesu, Bogna Sworowska zostanie mamą bliźniaków”. Historia, która wzruszyła całą Polskę. Natomiast fani zasypali ją falą wsparcia, podkreślając, że jej historia jest dowodem na to, że życie potrafi zaskakiwać w każdym wieku. Wielu podziwiało jej odwagę oraz fakt, że nie boi się mówić o swoim szczęściu mimo presji i oceny zewnętrznego świata. Sworowska w oświadczeniu wyjaśniła również, dlaczego tak długo ukrywała swoją ciążę. Chciała chronić zarówno siebie, jak i swoje nienarodzone dzieci przed medialnym zamieszaniem, które zawsze towarzyszy tego typu informacjom. Dopiero gdy poczuła, że to odpowiedni moment, zdecydowała się powiedzieć światu prawdę. Prawdę, która wywołała lawinę reakcji i stała się jednym z najgłośniejszych tematów polskiego showbiznesu. Ogłoszenie ciąży bliźniaczej to nie tylko sensacja, lecz także symboliczny, osobisty triumf Bogny. Po latach tragicznych doświadczeń, życiowych burz i walki o równowagę emocjonalną, los podarował jej coś zupełnie nowego.
Nadzieję, nowe życie i przyszłość, która maluje się w jasnych barwach. Ta historia, prawdziwa, poruszająca i nieoczekiwana, potwierdza tytuł, ale również pokazuje, że Sworowska jest kobietą, która mimo przeciwności losu zawsze potrafi odnaleźć światło. Jej wyznanie „Jestem w ciąży” stało się nie tylko wiadomością medialną, lecz także wzruszającym dowodem na to, że na miłość i cud nigdy nie jest za późno. Historia Bogny Sworowskiej to nie tylko opowieść o pięknej modelce, która w latach 80. i 90. podbiła świat mody. To przede wszystkim poruszająca biografia kobiety, która doświadczyła skrajności życia, blasku reflektorów, wielkiej sławy, bolesnych tragedii, codziennych zmagań, a wreszcie cudu, który odmienił jej los w dojrzałym wieku. Jej życie to dowód na to, że człowiek potrafi przetrwać najciemniejsze chwile, by później odnaleźć nowe światło i sens. Bogna przeszła drogę, która mogłaby stać się scenariuszem filmowym, od nieśmiałej dziewczyny dorastającej w realiach PRL-u, przez błyskawiczną karierę międzynarodowej modelki, aż po dojrzałą ikonę elegancji, która z dumą reprezentowała Polskę na światowych wybiegach. W jej historii znajdziemy wszystko: sukces, glamour, dramat, miłość, samotność, oczekiwanie i wytrwałość. Najbardziej niezwykłe jest jednak to, że nawet po największych tragediach, takich, które mogłyby złamać niejednego człowieka, Sworowska nigdy nie przestała iść naprzód. Śmierć narzeczonego, medialne burze, presja show biznesu i samotna walka o równowagę emocjonalną mogły ją zatrzymać, ale stało się inaczej. Bogna odbudowała siebie krok po kroku, ucząc się od nowa, czym jest szczęście i spokój. Jej życie rodzinne, choć nie zawsze łatwe, dało jej nową siłę. Syn stał się dla niej kompasem, a dojrzała miłość schronieniem, którego tak długo potrzebowała. To właśnie w tej harmonii i poczuciu bezpieczeństwa narodziła się nowa nadzieja. Wiadomość o ciąży bliźniaczej, która wstrząsnęła opinią publiczną i jednocześnie wzruszyła tysiące ludzi. Choć wiele osób traktowało jej wyznanie jak sensacyjną wiadomość medialną, prawda jest znacznie głębsza. Ogłoszenie „Jestem w ciąży z bliźniakami” było symbolem jej zwycięstwa nad przeszłością. Symbolem kobiety, która mimo tego, co przeszła, potrafiła ponownie uwierzyć w życie. Wbrew konwenansom, wbrew oczekiwaniom, wbrew stereotypom, Sworowska pokazała, że każdy etap życia może przynieść niespodziewane cuda, jeśli serce pozostaje otwarte. Jej historia jest inspiracją dla wielu kobiet, które czują, że czas działa przeciwko nim, że jest za późno na marzenia, miłość czy nowe plany. Bogna swoim przykładem udowadnia, że na nic nigdy nie jest za późno.
Że życie można zacząć jeszcze raz, nawet kilka razy, że szczęście nie ma wieku, a cuda zdarzają się wtedy, gdy najmniej się ich spodziewamy. Podsumowując jej niezwykłą drogę, widzimy kobietę, która przez lata była symbolem piękna, ale dziś jest przede wszystkim symbolem siły. Jej kariera inspiruje, jej tragedie poruszają, jej wytrwałość budzi szacunek, a jej współczesna historia, ciąża bliźniacza u boku nowego partnera, wzrusza i daje nadzieję. Bogna Sworowska, ikona minionych dekad, udowodniła, że życie nie kończy się wraz z upływem lat, ani wraz z dramatami, których doświadcza każdy z nas. Wręcz przeciwnie, czasem najpiękniejsze rozdziały pojawiają się dopiero wtedy, gdy jesteśmy na nie gotowi. Jej podróż od okładek magazynów po nowe macierzyństwo to opowieść o kobiecie, która nie pozwoliła, aby przeszłość zdefiniowała jej przyszłość. I dlatego właśnie jej historia, nieoczekiwana i pełna emocji, pozostanie na długo w pamięci tych, którzy wierzą, że nadzieja potrafi odmienić wszystko.